ósmego października w Józefowie pod Warszawą odbył się siedemnasty Kongres Polskiej Izby Konstrukcji Stalowych, tym razem zatytułowany Kierunki rozwoju inwestycji morskiej energetyki wiatrowej i polskiego sektora kolejowego. Wydarzenie z udziałem przedstawicieli trzech dużych segmentów przemysłu – budownictwa stalowego, energetyki wiatrowej i kolejnictwa otworzył prezes Polskiej Izby Konstrukcji Stalowych Zbigniew Barłóg. Następnie głos zabrał Zbigniew Gryglas, poseł na Sejm oraz przewodniczący Zespołu do spraw Morskiej Energetyki Wiatrowej.
W polityce energetycznej Polski, w tym dokumencie strategicznym dotyczącym naszej energetyki zapisaliśmy aż dziesięć i cztery dziesiąte gigawata mocy wiatrowej na morzu do roku dwa tysiące czterdziestego. Ja jestem optymistą z natury. Wierzę, że my zrobimy jeszcze więcej do tego czasu, że my zbudujemy jeszcze więcej wiatraków, bo mamy po temu, po temu warunki, no ale gdybyśmy nawet zrealizowali ten plan z dokumentu strategicznego rządowego, to, to oznacza, że na Bałtyku powstanie ponad tysiąc wiatraków.
Uważam, że te inwestycje to jest strzał w dziesiątkę, bo to na pewno przysporzy dużo pracy dla całej gospodarki oraz energia odnawialna. To uważam, że to jest przyszłość dla, nie tylko dla Polski, ale i dla świata.
W pierwszej sesji pod tytułem Morska energetyka wiatrowa – szanse i wyzwania dla krajowego rynku konstrukcji stalowych oprócz posła Zbigniewa Gryglasa wzięli udział eksperci i przedstawiciele firm, którzy dzielili się swoimi doświadczeniami w tej materii. Sesję tematyczną zakończyła debata.
Dobrze jest wsłuchać się w głos praktyków, zwłaszcza tych firm, które już są obecne na rynku morskiej energetyki wiatrowej. W zasadzie te, te organizacje, które już mają doświadczenie w konkurowaniu na zachodnich rynkach, mogą nam najwięcej, najwięcej powiedzieć o tym, czego najbardziej potrzebują. I, i okazuje się, że polskie firmy są gotowe, żeby konkurować na równych zasadach z zagranicznymi podmiotami. Czujemy tak, taką pewność siebie i przekonanie, że są gotowe sprostać tej, tej konkurencji. Okazuje się, że nawet nie oczekują jakichś specjalnych tutaj systemów preferencji. To, to bardzo budujące.
Druga sesja tematyczna dotyczyła kierunków rozwoju inwestycji polskiego sektora kolejowego. Wzięli w niej udział przedstawiciele reprezentujący branżę kolejową, którzy usiedli do wspólnej debaty i rozmawiali o rozwoju inwestycji polskiego sektora kolejowego.
Debata była optymistyczna i to mnie najbardziej ucieszyła, że wszyscy, zarówno Polskie Linie Kolejowe, P K P S A, jak i wykonawcy dość zgodnie mówią, że mamy dobry czas dla kolei, że perspektywy są, e, są pozytywne, e, że po raz pierwszy zaczęliśmy, e, traktować kolej jako równoprawny środek transportu i mamy budżet Na to, żeby przez wiele lat do przodu inwestować w tą kolej, więc i dla tych, którzy są dostawcami konstrukcji, dostawcami stali, myślę, że to jest ważny sygnał, że kolej to świetny rynek, w który warto zainwestować na przyszłość.
Gościem specjalnym kongresu był doktor Janusz Steinhoff, wicepremier i minister gospodarki w rządzie Jerzego Buzka, który podczas wystąpienia poruszył kwestię gospodarki naszego kraju.
Polska rozwija się, tak jak miało to miejsce w poprzednim okresie, dość szybko. Te trzydzieści lat polskiej transformacji to wielki sukces naszego kraju, wielki sukces polskich przedsiębiorców, którzy zbudowali zupełnie inny potencjał niż ten, którym dysponowaliśmy w osiemdziesiątym dziewiątym roku. Natomiast teraz, teraz są nowe wyzwania, nowe problemy. Polska jest członkiem Unii Europejskiej, więc czekamy na rozwiązanie problemu Brexitu i jakie będzie miało to reperkusje dla europejskiej, w tym polskiej gospodarki. Chcemy, chcę mówić również o wyzwaniach związanych z konieczną transformacją polskiej elektroenergetyki.
Ostatnim punktem programu była uroczysta gala, podczas której zostały wręczone certyfikaty producenta i współproducenta konstrukcji stalowych.
Tutaj się rozmawia po pierwsze o konkretach, przedstawia się pomysły na rozwiązywanie skomplikowanych problemów. No i muszę powiedzieć, że ja osobiście zawsze cenię sobie spotkania z przedsiębiorcami, bo przedsiębiorcy no, doświadczają często skutków takich czy innych regulacji, które autorzy tych regulacji nie zawsze trafnie przewidują.
Następnie przybliżono postępy programu Buduj ze Stali oraz rozstrzygnięto konkurs na konstrukcję stalową realizację roku dwa tysiące dziewiętnastego. Statuetka powędrowała do firmy Eco Inż Misztal.
Z pewnością jest to bardzo duża odpowiedzialność i, i ogromna satysfakcja i radość z tego, że, że zostaliśmy wyróżnieni taką właśnie nagrodą.
Zwieńczeniem gali był występ artystów znanych z show Mam Talent, którzy zaprezentowali pokaz malowania piaskiem oraz speed painting. Kolejny kongres PIKS-u już za rok.